Dzień dobry Państwu. Wiem, że niektórzy z osób nie przyjadą tutaj, będą oglądać nasze spotkanie przez internet. Dlatego chciałabym powiedzieć, że zapraszamy po raz kolejny pana Stanisława do nas, do księgarni Sursum Corda, w której temat pewnie jak zawsze będzie aktualny, związany z sytuacją w Polsce i w świecie. Ale przy okazji będzie to też promocja dwóch nowych książek, które są autorstwa pana Stanisława. Jedna to jest Myślozbrodnie, czyli Manifest Ciemnogrodu, druga to jest druga część Alfabetu Idei. I w związku z tym chcielibyśmy poprosić pana Stanisława o przedstawienie mniej więcej, oczywiście w skrócie, jaka jest główna idea napisania tych książek, jakie jest przesłanie, zwłaszcza dla osób, które nie będą tutaj dzisiaj z nami, a będą mogły posłuchać.
Dziękuję bardzo przede wszystkim za zaproszenie. Już tu jestem stałym bywalcem w księgarni Sursum Corda i Państwu też radzę tutaj zaglądać, bo tu zawsze coś nowego się dzieje. Jeśli chodzi o książki, no to Myślozbrodnie to sam tytuł pokazuje, co to jest. Myślozbrodnia to jest pojęcie wprowadzone do obiegu przez Jerzego Orwella w książce Rok 1984. To było myślenie niezatwierdzone przez Wielkiego Brata. No i ja tutaj kilka takich myślozbrodni skatalogowałem. To jest rozmowa pana Kornasia ze mną. Rozmawiamy o kilku myślozbrodniach. No i daję taką, tak, w tej książce daję taką wykładnię, jak się nie dać zwariować. Jeśli chodzi o alfabet idei, no to jest druga część tego alfabetu, będzie jeszcze trzecia. I będziemy tutaj omawiać, no tam jest na przykład imperializm, Holokaust, to takie rzeczy, takie idee. Wcześniej w pierwszym tomie był Bóg, więc teraz się wielu ludzi nad takimi zagadnieniami nie zastanawia, w ogóle ich nie interesuje, czy Bóg jest, czy Boga nie ma, tylko żeby wypić i zakąsić. No ale to niektórzy tak zawężają zakres swoich zainteresowań, natomiast inni się tym interesują i dla tych, którzy się interesują, no to lektura tej książki może się okazać bardzo pożyteczna, dlatego że tam też jest polemika z pewnymi myślozbrodniami. To jest jakaś taka klamra, wspólny mianownik, który łączy obydwie te książki.
Tak, także bardzo dziękujemy za ten krótki wstęp. Zapraszamy oczywiście wszystkich, którzy mogą przyjechać na spotkanie na żywo, a ci, którzy nie mogą, żeby posłuchali przez internet. Na dole pokaże się pasek, gdzie można nas oglądać na żywo.
A można przy okazji też zobaczyć poprzednie spotkania, bo pana Stanisława gościliśmy już wiele razy w archiwum spotkań, które też będzie do góry napis, na jakiej stronie można wejść na te spotkania. Także bardzo dziękujemy.
Tak, tak, to jak poeta mówił, nagrane będą czyny i rozmowy, łącznie chyba z tymi scenami myśliwskimi tutaj sprzed księgarni i wewnątrz księgarni, także wszystko jest do obejrzenia.
<laughs> No właśnie.
Dokumentacja pełna jest zrobiona, można powiedzieć, że jest full service.
Że w ogóle jesteśmy bardzo wdzięczni, bo dzięki temu, że pan wzbudza takie emocje, jesteśmy sławni <laughs> z Polonii, ludzie przyjeżdżają.
O, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Dobrze czy źle, byle z nazwiskiem, jak się mówi w sferach, że tak powiem, dziennikarskich.
<laughs> Dokładnie tak. Także dziękujemy bardzo i zapraszamy do wysłuchania.
Dziękuję bardzo.